Siema, siema, z tej strony Alcia i Prodi ze Spanie w Vanie i witamy Was w naszym vlogu. Dzisiaj mija czterdziesty siódmy dzień podróży po Maroku, naszym vanem Ducatosem.
Po półtora miesięcznej podróży po Maroku znamy już plusy i minusy, więc możemy Wam teraz śmiało powiedzieć, jak ten kraj wygląda z naszej perspektywy, a że opinie są bardzo skrajne, to też nie wiedzieliśmy, czego na miejscu się spodziewać i nie ukrywamy, ten kraj nas zaskoczył, ale to zobaczycie w dalszej części odcinka, bo pokażemy Wam surferskie wioski, jak zjeżdżamy na deskach snowboardowych po wydmach i pokażemy Wam nasze miejsca, w których spaliśmy na dziko i też opowiemy trochę o tej kwestii, bo bardzo często nas pytacie, jak to właściwie wygląda ze spaniem na dziko w Maroku. Tak więc zaczynamy.
Po przyjeździe do Maroko przejechaliśmy i ominęliśmy praktycznie całą północną część kraju. Słyszeliśmy, że tam ciężko ze spaniem na dziko i policja pilnuje, żeby kampery spały na kempingach. Początkowo chcieliśmy zatrzymać się w Casablance, ale jak zobaczyliśmy smog unoszący się nad miastem, to stwierdziliśmy, że jedziemy dalej. Pierwsze dni były dla nas totalnym szokiem kulturowym. Dla przykładu weźmy drogę krajową.
A tak wygląda właśnie droga krajowa i prowadzi ona, bardzo proszę, przez bazar. Ludzie przechodzą, przejeżdżają na rowerach, osiołki jeżdżą, konie jeżdżą, autobusy przejeżdżają. Generalnie wszystko się dzieje. Wszystko w jednym. O, osiołek <laughs> akurat był.
Tu osiołek, tam osiołek.
Wszędzie osiołki.
Zobaczcie, w jaki sposób ładują na tiry materiały i spinają to wszystko taką siatką. Niesamowite.
No jest taka plandeka na górze, owinięta jeszcze linkami i dzięki temu wchodzi drugie tyle.
Pierwszym dłuższym przystankiem okazała się mała wioska surferska Sidi Kaoki. Piękne zachody słońca i oglądanie fal. Czego chcieć więcej? Pierwszego dnia zaliczyłem surf sesję z falami, które wydawały mi się gigantyczne. Alcia odpuściła i stwierdziła, że wybiera rolę operatora kamery. Była to dobra decyzja, bo dzięki temu widzicie te kilka ujęć. Surf to ciężka dyscyplina do nagrań, bo zazwyczaj jesteśmy bardzo daleko od kamery. Po surfie przywitały nas osiołki. To dopiero niecodzienny widok. Tak nam w Sidi mijały dni, surf, piękne zachody słońca, wieczorem karty i tażin, czyli najpopularniejsze danie w Maroku z sąsiadami. Kolejnym spotem, który odwiedziliśmy, była plaża Tabayat. Zdecydowanie nie jest to znane miejsce. Trafiliśmy tam przez przypadek, ale okolica była przepiękna. O poranku przywitali nas niezapowiedziani goście. Proszę bardzo, mamy dzisiaj kolegę.
Albo koleżankę.
Albo koleżankę, no.
Małą oślicę.
Niom, niom, pychosia.
Jaki ty mięciutki jesteś, ojeny! Jaki miękki! Naprawdę jak pluszaczek.
No trzymaj.
A tu zobacz, jakie ładne dla ciebie spadło. Tu, tu, tu nie moja ręka.
Mm, jam, jam. A kto to się tak przytula?
No młody chce się tulić, no.
No chce się tulić, no.
Za mało wygłaskane są. O, jeszcze.
Następny przystanek to Imsouane, czyli wioska surferów słynąca z najdłuższej fali w Maroko. Jest to surf paradise, ponieważ surferzy mają do wyboru dwa miejsca, The Bay i Cathedral. The Bay, czyli właśnie zatoka, to miejsce dla longboarderów i początkujących. Najbardziej zatłoczony surf spot, jaki w życiu widzieliśmy. Setki surferów na wodzie. Mieliśmy super szczęście, bo wybraliśmy się tam na Sylwestra i zobaczyliśmy ostatni raz tą wioskę w normalnym stanie. Z knajpkami, lokalesami i slumsami. Dwa tygodnie po naszym wyjeździe z Imsouane do miasta wjechały maszyny i wszystkie knajpki i domki zostały zburzone. Król sprzedał tą ziemię, żeby wybudować tam turystyczny resort. Drugi spot surferski w Imsouane to Katedral. Są tam o wiele większe fale, więc spot ten polecalibyśmy średnio zaawansowanym i zaawansowanym surferom. Kolejna przygoda to sandboarding na wydmie Timlalin. Jeśli chodzi o koszta, to płaciliśmy pięćdziesiąt dirhamów za deskę, czyli około dwudziestu trzech złotych. Właśnie wypożyczyliśmy e, deski sandboardowe. Szczerze mówiąc, to myślałem, że to będą jakieś inne deski, nie takie zwykłe snowboardowe z zwykłymi wiązaniami, a to są tak naprawdę zwykłe snowboardowe. Tu akurat mamy dechę Rossignola z po prostu z odwiązanymi wiązaniami e, z tej części. Także bierzemy dechy i idziemy spróbować, jak to jest jeździć na pustyni zamiast śniegu.
Juhu! To będzie fun, co? Yes, it's super, super slow. O Jezu!
Nie, musisz stanąć i tak biodrami przepchnąć się.
Jeśli też chcielibyście spróbować takiej atrakcji, to od razu mówimy, że warto wybrać trochę większą wydmę, bo początkowo zaczynaliśmy na mniejszej i piasek jest o wiele, o wiele bardziej tępy niż śnieg i nie ma tam praktycznie żadnej prędkości i dopiero u nas zabawa zaczęła się, jak poszliśmy na większą wydmę.
I kończymy naszą przygodę. <laughs> Niesamowicie to wygląda. Ekipa idzie na pustyni o zachodzie słońca, prawie o zachodzie słońca. Tam jest Dukatosek zaparkowany.
No i oddajemy dechy i śmigamy. Jeśli chodzi o spanie na dziko w Maroko, no to mamy aplikację, która pomaga nam znaleźć właśnie takie miejscówki. Jest to aplikacja Park for Night i ona działa zarówno w Europie, jak i tutaj w Maroko. No i jeśli chodzi o te spoty, które my znajdujemy, to do tych spotów też <laughs> trzeba mieć trochę szczęścia, bo niektórzy mówią, że w danym miejscu nie można spać, bo policja goni, a inni z kolei przyjeżdżają i są w takim miejscu siedem dziesięć dni i nie ma najmniejszego problemu. Więc dużą zależnością jest kwestia patroli policji, czy akurat ten teren jest monitorowany, czy nie jest monitorowany. Jeśli chodzi o nasze spanie na dziko, to tylko w Sidi Kaoki mieliśmy taką sytuację, że musieliśmy przestawiać Ducatosa, ponieważ przychodził policjant i mówił nam, słuchajcie, musicie przestawić waszego vana, to jest dla waszego bezpieczeństwa. Ale na przykład Wojtas, który spał w namiocie, to mówił, że okej, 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 ale nic z tym namiotem nie robił. A mm, pan policjant przychodził co jakiś dzień i mówił, no słuchaj, musisz złożyć ten namiot, to dla twojego bezpieczeństwa i nie możesz tu spać. A Wojtas mówił, okej, okej, nie ma sprawy. No i czasami się to udaje faktycznie, że po prostu przyjedzie jeden, drugi raz i jest okej i po prostu powie, że nie ma sprawy. A ostatnio właśnie spotkaliśmy kapitana przyczepę w markecie, to też śmieszna sprawa. I on powiedział nam, że ma, miał mega pecha, bo gonili go z różnych miejsc. No i właśnie doszło też do takiej sytuacji, że policja próbowała eskortować go do kempingu, bo oni zazwyczaj właśnie mówią, że słuchajcie, tu nie można spać, jedźcie na kemping, tam jest bezpiecznie. I no to jest taka oficjalna, to jest takie właśnie oficjalne info. Także na przykład w takim Sidi Kaoki spaliśmy sobie w, przy niedaleko surferskich spotów i jak przyjeżdżała policja i powie, mówiła, że mamy przestawić Ducatosa, no to przestawialiśmy go jakieś pięćset metrów w lewo lub w prawo i nie było najmniejszego problemu, bo w, są po prostu miejsca, w które policja patroluje, a inne, które są czasami naprawdę niedaleko, nie są w ogóle patrolowane i w sumie tylko tam mieliśmy pecha. Jeśli chodzi o Imsouane, no to tu już jest zupełnie inna historia, ponieważ przez to, że miasto jest burzone, wygonili stamtąd wszystkie kampery. My przy, akurat przyjechaliśmy na końcówkę normalności tego miasta, więc mega się jaramy i udało nam się spać bez żadnego problemu, po prostu na parkingu, no problemo. Wcześniej było tak, że w, na dolnej części parkingu płaciło się dwadzieścia dirhamów. Joey z e, Julew znaleźli spot, to tam akurat było za friko, także mega miejsce i też z pięknym widokiem na całą zatokę, także super.
Jeśli chodzi o spanie na dziko od Tamri, czyli właśnie w miejscu, gdzie jesteśmy, aż do Agadiru, to nie mieliśmy najmniejszego problemu. Wszędzie, gdzie staliśmy, można było spać i policja nas nie wyganiała. Jedyne co to na jednej z plaż, na których spaliśmy, chodziło wojsko. Zazwyczaj to była dwójka żołnierzy i akurat monitorowali plażę w poszukiwaniu uchodźców. Także jak widzicie, czasami spanie na dziko jest to kwestia szczęścia. Jeśli chodzi o koszty, to są niektóre takie parkingi, które na przykład w dzień płaci się pięć dirhamów, a w, jeżeli chce się zostać na noc, to na przykład dwadzieścia. Czyli tutaj mówimy o kwocie od dwóch złotych za dzień do ośmiu złotych za noc, czyli to są naprawdę znikome koszta. No i to wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie e, ślad po sobie. E, napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba Maroko, a, a jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście śmiało piszcie, na wszystkie odpowiemy. Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, a chcecie być na bieżąco z naszymi przygodami, to oczywiście zachęcamy do zostawienia suba i widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Do zobaczenia.
Till the end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.